Okej, dobra. To dzień dobry. To jest Robbson. Hej, Robbson.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Witam. Oczywiście to jest zombinowa wyspa.
<laughs>
<laughs> Prawie. I przygody na zombinowej wyspie.
Przygody na zombinowej wyspie. Znaczy, wygląda ona jak po przejściu tajfunu jakiegoś kurde arkanu Maciej albo zombie, <laughs> ale to nieważne.
<laughs> Zombie.
<laughs>
Robbson popsuł wyspę, tutaj wszystko pościnał, kobla rozwalił generator kobla, bo mi się przyznał.
Nie.
Co tu jeszcze Robbson zrobił? No wszystko porozwalał.
Robson.
Ta wyspa nie wygląda.
Ale Robson chce ten zrekompensować swoje złe poczynania na tej wyspie.
Jak chcesz to zrobić?
Dlatego dzisiaj zrobimy generator kobla, aczkolwiek będzie on ładniejszy niż tamten, ponieważ będzie on tutaj na dole sobie ładnie był.
Mhm. A ja się zajmę farmą czegoś tam.
Tak, a ja tu zacznę już budować miejscówkę dla naszego generatora.
I od teraz odcinki będą się pojawiały tak, że jeden będzie u Robbsona, a drugi u mnie.
Tak.
Także następny odcinek jest u Robbsona.
Tak. Tak.
Link w opisie do kanału.
Nie chcemy was zanudzać, chcemy robić wam dobrze.
Wszystko.
<laughs>
Ja pierdzielę, nie, ja się boję. Dobra, ja muszę farmę zrobić, farma.
No więc tak. Ty farmę, czemu farmę robisz?
Aha, ja mam kobla.
Albo dobra, rób tam farmę.
No robię farmę. Czekaj tylko.
A ja tu też mi... A to może ty zrobisz ten generator, co? Bo ja się trochę boję jednak.
Nie, no jak coś to pójdę kupić wiaderko.
No zrób już, zrób już, ej. Idź już zrób, bo ja tam już miejsce zrobiłem.
No to ty zrób, ty zacznij tam budować na farmę, cokolwiek, okej.
Czemu?
No nie wiem.
Ale to cobblestone nie, chodź będziemy kupować sobie dirta lepiej.
No ale dirt jest drogi.
Ile?
No nie wiem, w sumie.
Za stack chyba 500. Starczy kasy.
Nie.
Będę kopał całą noc ten kobla. O! Dziewicze drzewo. Dżunglowe nasze, pierwsze.
Wow, nie no tam. Wow, tutaj też wyrosło od razu. Okej, ja idę zrobić ten generator kobla. Bo mam trochę kobla, więc zrobię generator kobla. Okej.
Chciałem przeprosić wszystkich za mój głos, ale
Robbson jest zmęczony bardzo dzisiaj, a ja go jeszcze na nagrywanie naciągnąłem, także...
byłem na libacji. Jestem zniszczony. Raz to nagrywamy, nie mam kadra, nagrywaj pieroni jasny.
Kurde, nie, bo zombinowa, znaczy kurde.
Zaniedbaliśmy trochę.
Jak ta seria się nazywa?
Zombinowy skyblock.
<laughs> Zombinowy skyblock, no właśnie.
<laughs> Chodź, tak go nazwiemy tak, zombinowy skyblock.
<laughs> Dobra, niech będzie. No to właśnie zombinowy skyblock miał się pojawiać co tydzień chyba, czy coś tam.
Co? Ja, nie no, zobaczymy jak to będzie, nie?
No właśnie, jak się pojawia, to się pojawia.
Teraz chyba ej, uważaj, dirt poleciał. O fuck.
Co?
Dirt poleciał. Opa, czekaj.
Ja nie wiem, jak na razie zbudować to.
Pozbieram ten dirt stąd, żeby po prostu, wiesz, mieć na farmę, nie?
Aha, no dobra, dobra.
No.
Tak, aha, kobl mi się skończył.
I tak powiem tak.
A.
Chyba sobie zrobię łopatę.
Tak. No to rób, rób. Ja tu walczę z tym generatorem kobla. A poszedłeś dirta kupić, czy nie?
Nie. Za co? Jak ja biedny jestem.
A, no i...
Ale zważ na to, że nam tu pełno drzew wyrosło.
No, aha, dobra, chcę z drzewa robić, spoko. Dobra, ja to muszę zrobić tak, żeby się to nie wylało.
I chodź, może zetniemy te twoje dżunglowe dupne, kurde mutanty.
Nie! Zostaw to!
No czemu nam brzydko zrobiłeś się tak dziwnie jakoś?
No. No bo ty wziąłeś wszystko, poniszczyłeś, a to miał być nasz fantastyczny...
<laughs> Jak to wygląda teraz jak gówno.
Robbson czuje się obrażony, wiesz?
No wiem, no ale przyzwyczaję.
No ale kurde, one są piękne, te drzewa moje.
No
Okej, teraz chwila prawdy. Czy uda mi się zrobić fantastyczny generator kobla? Czekaj, ty gdzie mam lawę?
wiesz co ci powiem, co by się przydało?
Co?
Diamentowy kilo, żeby usunąć ten <laughs>
A ja miałem na swojej wyspie tylko. No, wiadomo jak to się skończyło.
Czemu go nie wziąłeś?
Fuck! O, nie, dobra, jest git.
Już myślałem, że zrobiłeś obsyd.
Nie działa generator.
Czemu?
Nie wiem, jak popsuł. Ej, lawa tu! O, dobra. Okej, naprawiłem. Czekaj.
Okej.
Chyba będę miał nowy generator. Nie. Shit! Robbson, <laughs> mamy problem.
Zrobiłeś ten.
Robbson, mamy mały problem.
Obsydian.
Nie, nie zrobiłem obsydianu, spokojnie. Ale jest źle.
Co się dzieje? Raczej zrobić tak?
No ja nie mam... No ale to drewno jest!
Trzeba wziąć.
Czekaj, ja to jeszcze sprzątnę.
No kurde, musisz dziurę zrobić dla wody.
No!
<laughs>
Ej ty, ale rzeczy nie tracimy, także możemy ginąć. Często.
Jaki down.
Okej, chwila, bo ten generator coś nie działa.
Co ty w ogóle zrobiłeś? Jakoś dziwnie, co ty zrobiłeś?
No, generator kobla.
Gdzie ta lawa? Aha.
No nie, no sprzątnąłem ją. Aha, ty je zrobiłeś tak. Jeżeli zrobię... Nie. Czekaj, aha.
No dobrze, tylko musisz tam bliżej dać, bo za daleko dałeś.
Czekaj, czekaj, jeżeli zrobię w ten sposób, to ta lawa gdzie poleci?
O Jezu.
Leci lawa, uwaga, będzie... Jest! Generator kobla został zrobiony.
Jest, pierwsze zadanie.
Jej!
Wszyscy widzowie mówią, zróbcie, dajcie nam jakieś zadanie, a każdy, zróbcie generator kobla, zróbcie farmę. Kurwa, <laughs> takie no zadania myślałem, że logiczne, no ale okej.
Typu zabij Robbsona, chociaż nie mogę go zabić.
O, tam, no tam też mi pisali, zabij ten, Flothara. Ale dobra.
Nie, nie możesz mnie zabić. To takie są warunki.
Niestety nie.
Dobra, ja pokopię kobla, chociaż nie, no po co mam kopać kobla, skoro mogę
Rób farmę.
kupić go.
Rób farmę.
Dobra. Dobra, robię farmę.
Oj kurde, spadł znów ten dirt.
No właśnie widzę, że on co chwilę spada. Dobra, aha, ale co ty robisz? Źle.
No ten. Po co nam tu, ale po co nam tu takie kurde gówno w środku?
Źle, źle, źle. A nie o to chodzi, bo ty wziąłeś dirta, tak postawiłeś, że jak będziemy chcieli go wykopać, to on spadnie.
Wiem.
A to trzeba robić tak.
Aha, nie wiem, to nie. Ups, spadł.
Patrz, widzisz?
Dobra.
Drewniane coś.
Ten piasek też pozbieram, ten gravel pozbieram, po co nam tutaj?
No, no, no. Tam widzę, że jest trochę węgla, także też możesz go wydobyć. W sumie by się przydał.
Wydobędę.
Trochę.
Ale przecież można zrobić ten...
Co?
Normalny węgiel, to znaczy...
Aha, ten, wiem, on ma inną teksturę teraz.
No. Drzewny. A to nie wiem.
Zmienili w jakimś Minecrafcie, albo mi się wydaje już.
Wydaje.
Nie. Ja wiem o tym. Dobra, zobacz. I tu dirt powinien być. Robbson, halo. Ej! Nie! Myślałem, że spadłem. Dobra, żyję.
Fly, komenda fly, jedziesz dalej.
No właśnie, z tą komendą tak jest łatwo. A ty, aha, ty masz ją, tą komendę, czy nie?
Mam.
No, myślałem, że nie, szkoda. Dobra, także wiem, co miałem zrobić. I wiem, co zrobiłeś. Tu miały być te liany takie i to miało tak fajnie wyglądać, ale oczywiście ściąłeś moje drzewo.
Co zrobiłem? Znaczy... No.
No co ty robisz? Aha, dobra, kobla wydobywasz.
Co mam to gówno tutaj? Po co to?
Już miałem ciebie pokrzyczeć. Dobra, i teraz farma. Jak się robi o farmę? Ha. Ty nie pamiętam. Znaczy wiem, jak się robiło, ale nie pamiętam, czy dobrze.
Poszerz tą wyspę.
Jeszcze?
No czy no nie, no dobra, zostaw.
Ja chciałem tu farmę taką małą zrobić, coś. Czekaj, woda. O, wodę, wiem, co zrobię z wodą.
Obramówkę możemy z kobla zrobić, albo nie wiem. Z drewna, o. Z desek będzie ładniej.
Czekaj, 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 czekaj. Ja mam pomysł.
I te wejdzie.
Tak, ten obsydian zniszcz lepiej.
No. No ciekawe jak. Co najwyżej sobie możesz tam dać na razie tak, o.
No nie wiem. Co ja właśnie zrobiłem? Aha.
No, tak na razie będzie.
Tak, tak, tak. Okej, woda jest. Bo ja chcę zrobić takie źródełko tam dalej, żeby sobie szło.
Nikt nie wie, że tu jest obsydian. Nikt. Nikt, a nikt.
Co ty Aha.
<laughs> Obsydian tam jest, trzeba to jakoś tak, żeby go nie było widać.
<laughs> W ogóle go nie widać. O, najlepsza kryjówka.
Czekaj, czekaj, mam pomysła.
Ale tu będzie farma. Przynajmniej powinna być.
Wiem, nie, ja zrobię miejsce dla Bożka na razie. Tak, mam pomysła.
I aha, i będzie na tym czymś.
No. Tak.
Dobra, i pyk, i woda teraz powinna...
Coś.
Już, dobra.
Tak.
To muszę to drzewo zniszczyć. Sorry.
Tak.
Teraz tak.
Andrzej, chodź.
Chwila.
Jezus Maria, zleciał!
Co?
Żartuję.
O, już byś się pozbył naszego symbolu.
Tu jest, o. <laughs> On pilnuje nasz ten, pilnuje wyspy.
Dobra, ja idę sadzić.
Palić, zalegalizować.
Wiedziałem, że to powiesz, no ja pierdzielę. Tak, jak tylko powiedziałem, to tak mówię.
<laughs>
Czekam, kiedy Robbson powie coś.
Dobra, ej, no nie, no Robbson Dirta nie ma. Ty, dobre! Ale mi się to podoba, to co zrobiłeś na dole.
Co tam zrobiłem?
No taką fajną kryjówkę jakby.
A.
Naprawdę bardzo ekstra. O, 5 dirta, dzięki.
Mam 22. Czemu tutaj?
No patrz, zobaczysz, co ja chcę zrobić.
Rób to tą, tutaj gdzieś rób, tu.
Ale farmę?
No.
No ja specjalnie <sighs>
<laughs>
Co to jest?
Co?
<laughs> No, ja chciałem tu farmę zrobić, to ty zrobiłeś miejsce dla...
No ale co ja zrobię, że tam jest obsydian?
Boże, go zakrył. Dobra. Robię farmę. Uwaga, uwaga. Teraz tak, nasiona muszę zrobić.
Ja muszę tam jeszcze... Drewna mi brakuje.
Pyk, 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 pyk. Ja mam dużo drewna. W sumie...
Daj mi te zwykłe.
Ale... Masz. Tam leci.
Gdzie?
Robbson leci tutaj. Złap to. 4 chyba są.
Nie te czarne.
To nie mam innego.
Te zwykłe.
To weź sobie wyrośnij drzewa.
Wyrośnij sobie drzewa.
Geniusz. Ej, no dirta potrzebuję jeszcze. Masz dirta?
Ejku, czemu to nie chce znikać? Aha, no wszystko jasne, ktoś mądry nie niszczył do końca, no.
No, przecież to ty nie zniszczyłeś tą wyspę, nie ja.
Ale to nie ja zostawiłem te drzewo tak, jak jest.
To nie moja wina.
<laughs>
Ja chciałem dobrze. Ja chciałem zrobić fantastyczny domek na drzewie.
Ło!
Ktoś zniszczył go. A serio, po co ty to zniszczyłeś?
No.
Jak ty to w ogóle?
No bo to brzydkie było.
No ale generator kobla też, żeby niszczyć.
A to nie ja.
Jak nie ty?
Zresztą to ja znaczy to ja, ale przypadkowo. Ja to nie pasowało do tego.
Nie wiem, jak można zniszczyć przypadkowo generator kobla.
No tak, no bo się zrobił ten
Dobra. Jak się robi farmę?
obsydian, no i... Nie wiem, no. Jak się mogło robić farmę, no.
Dobra.
Wydaje mi się, że musisz wylać lawę i potem będzie rosły.
Czekaj. O, już farma. Są plony już pierwsze.
Czekaj, napiszę.
Co? Co piszesz? Boję się. Pozdrówcie. O Boże, Robbson.
<laughs>
Z kim ja muszę nagrywać?
Jedna osoba. O, kurde, 3, 4, 5, 6, 7.
Uuu. Wszyscy! Wszystkich pozdrawiamy!
Wow, 8. <laughs>
Ja pierdzielę. Nie wiem, czy dobrze to posadziłem wszystko, ale... Zobaczymy zaraz.
A ten jeszcze się teleportować tutaj. Mogę go zaakceptować.
Nie wiem, no możesz w sumie tam. Chyba problemu nie będzie. Weź to drzewo mi stąd. Dobra, teraz tak, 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 tak.
<laughs> Ty pa gościa, pa.
Tak, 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 tak. Ło! Koksu, daj itemy. Napisz mu, żeby dał nam itemy.
Itemy, daj itemy. Itemy.
<laughs> Napisz daj coś.
Itemy. Daj itemy.
Takie...
Pozdrowię cię, daj itemy.
<laughs> Daj te itemy.
<laughs> Daj itemy. O lol.
Daj itemy. No daj.
Daj itemy.
No daj itemy, daj itemy.
Daj itemy. No jeden diaks, daj.
Jeden, daj diaksa, daj.
Daj.
<laughs> No daj diaksa.
No on ma kasę, skubaniec, kurde.
Skąd wiesz?
Daj diaksa.
No bo, żeby diamentowy mieć wszystko?
No gościu, on nie chce nam dać diaksa.
Ej, czy też masz ten tutaj wiaderko?
No właśnie mam.
Dziwne ono jakieś, upośledzone.
No, o czemu? O jest! Zobacz, Robbson, widzisz to?
To. To.
To, tu, o, tu, kolejne, wszystko rośnie teraz.
Uuu. Ło, kurde.
Mówiłem, że to będzie magiczna farma.
Czekaj, to czekaj, ej, to połączymy.
Aha. Jak połączymy? Aha, to z tym.
To.
Genialne. Ty marchewkę nam dał, lol. Dobra, już wsadzę marchewki.
O ja.
Ale będzie teraz farma.
Trzeba tutaj ten, chyba więcej akceptować prośb o ten, o teleportowanie.
Nie, nie akceptuj, bo powiedzmy, że później wszystko nam zniszczą, chyba.
Ja, ciekawe jak.
No, nie wiem.
Ja też właśnie nie wiem.
Tak, tak, tak. Dobra. O! Nie no, w sumie po co mi to drewno tutaj? No, Robbson, chyba popsułeś farmę. Nie, nie popsułeś, tak mi się wydawało. Zobacz, mamy najlepszą farmę mocy.
Czekaj, tutaj ładnie zrobię.
<gasps> Oh shit. Dobra, popsułem. Tak. Dobra. Ja tutaj trochę rozrosnę tą farmę. Wezmę na przykład tak, tak, tak. A czemu tego kobla nie zniszczyłeś?
No właśnie ma tak zostać, bo to będzie oddzielało. Tak jakby.
Ale nie, no właśnie chciałem tutaj posadzić też coś.
Też? Nie, no żeby to oddzielało te dwa, wiesz.
No dobra.
Żeby to było takie jak w prawdziwym życiu, jolo.
Niech ci będzie.
Bo co, może w prawdziwym życiu nie mogę mieć farmy, ale w Minecrafcie chciałbym, co?
<laughs> Chciałbym mieć farmę w Minecrafcie.
<laughs> Ty, ale trzeba gdzieś tą wodę inaczej dać. Chyba że tą wodę damy tutaj, gdzie jest ten cobblestone.
A, no żeby tutaj wszystko
To raz, będzie, ten dostanie.
dostanie?
No, to chodź.
To może zbiorę tą wodę. A nie, przecież można... Ty, może tak zostać. W sumie wygląda tak gówno teraz. Ale niech tak będzie.
Czekaj, ten koks mnie pyta.
Co ci się pyta? Czy chcesz itemki? Powiedz tak. Powiedz tak, dobra. Ja idę pokopać coś, może. Właśnie, mieliśmy zrobić mob grindera, bo też o tym pisaliście. Także ja zrobię już może miejsce na...
Teraz już.
Nie no, ale tak zrobię miejsce na mob grinder. Albo po prostu rozbuduję wyspę.
Wiesz co, teraz możemy zrobić tutaj, szerzej.
Gdzie?
Tą farmę, że czekaj.
No.
Obramujemy. Farma może być obramowana z kobla.
Co ty zrobiłeś?
Czekaj, bo on mi pisze.
Rozwaliłeś to! Abym cię zepchnął teraz. Ojeju. Kogo to jest w ogóle wyspa? Kto ją... Aha, ty ją tworzyłeś. Kurde, to jak coś możesz mnie wyrzucić z wyspy.
<laughs> Zrobisz mi wszystko ładnie i powiem, o seria, no niestety seria jest tylko moja od teraz.
<laughs>
<laughs>
Flothar tylko był zaproszony na dwa odcinki.
Dobra, weź tutaj, patrz.
Czekaj, ja tu buduję.
Tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ty, a potwory tu się w ogóle spawnują?
Nie wiem.
Właśnie, chodź, ja mam pomysł. Zrobimy takie miejsce, gdzie będą się spawnowały potwory.
Co ty robisz?
Tutaj będzie platforma taka gigantyczna, taka. Zobacz, taka i tu będą się spawnowały potwory nam.
Ja bym pytał, czy dać nam coś.
Tak? On chce dać nam coś? Napisz, że diaksy chcemy. Nie no, cokolwiek ta nam tam da.
Chcesz, jak chcesz, możesz dać.
<laughs> No, jak chcesz, ale nie musisz, nie musisz.
<laughs>
<laughs> Ale możesz.
Typowa zagrywka.
No.
Cicho. <clears throat>
Ja nie będę prosił się, ale no wiesz, jak chcesz, to...
A no, przydałoby się, nie? Pyta, ale co?
Dobra.
Co chcesz?
No, co chcesz? My nie wybrzydzamy.
Tak.
Pyk.
Na przykład 4 staki dirtu o...
Nie no, bez przesady. Coś normalnego.
No to diaksy.
<laughs> No, diaksy, żelazo.
<laughs>
A właśnie, da się zrobić farmę żelaza?
Farma żelaza. No da się.
Da się? No nie wiem jak nawet, ale słyszałem, że coś takiego jest.
No. Trzeba ten golema, z golemem tam coś porobić.
Aha. No właśnie, bo... Golema można kupić chyba.
Tak?
No nie wiem.
My tu można się bawić, kurde.
Nie, można tego, spawner kupić. Tylko ciekawe jak tu...
Aha, można ten, wiem, z zombiaków, żeby leciało, no tak.
A no właśnie.
No.
Ale nie, mi chodzi o to, że nie wiem, czy można, jak masz mob słaby, no, mob spawner kupić, to po prostu, żeby golemy się pojawiały.
No.
Ej, w ogóle stworzyłem literkę E przez przypadek, albo koronę.
Aha.
Zależy jak na to patrzeć. Bardzo fajnie to wygląda. I tu będzie nasz domek.
Gdzie ty widzisz kolor?
Widzisz to?
Wow! Ale brzydkie kolorowe, fuj.
Albo taka... No nie miałem innego, musiałem to co mam. Czekaj.
Czekaj, idzie z itemami.
Money.
<laughs>
Ej ty, mam 70 dolarów tylko.
Tylko.
No co ja za to kupię? Nic.
Aha, no w sumie tylko. No, biedaku.
O, kobla nam dał. <gasps> Miliony kobla nam dał.
Serio?
Dobra.
Tylko.
Chcesz? No nie wiem.
A bo dobrze, dobrze, kobel się przyda.
<laughs> Ale mamy generator kobla.
No i co z tego, ale nie musisz kopać.
No <laughs> w sumie. No nie, no. Powiedzmy.
No właśnie, no właśnie.
Czekaj, ja zobaczę. O, jaki jest długi, duży ten kuboid, czy coś.
Jaki kub... A to jest aha, bo to jest kuboid.
No nie wiem, czy to jest kuboid, bo chciałbym... Wow.
No tak powiem.
O, tu już nie można, dobra, Robbson. Coś takiego jest. Widzisz? Wchodzisz na wyspę gracza robbsont? Co? Jeżeli tutaj jestem?
Ty tam już nie mam tego.
Aha. Aha, wchodzisz... A jestem na kogoś wyspie teraz. Ty, mogę... Ciekawe, czy mogę mu coś zabrać z tej wyspy. Na przykład ma skrzynkę. Lol.
Pokaż.
Jestem na jego wyspie, na tego typa.
Gdzie? Której ten...
No tutaj gdzieś obok.
<laughs> Ja zacznę na tego Bomb Grindera, czy można coś zrobić.
No.
Widzisz, gdzie ta wyspa? To mam Bomb Grinder.
A no widzę, widzę, widzę. Czekaj, zobaczymy.
Bo ty, można expić u niego.
Można?
A nie, nie mogę zabijać jego potworów. LOL.
Kurde. Jakby się dało, no to...
Można wojnę robić?
Gdzie ty jesteś?
No już wracam.
Czekaj, trzeba by było ogarnąć, jakie są... Boże, coś jedzie mi. Jakie są wysokości i tak dalej tego mob grindera.
22.
20, no dobra, niech będzie. To u ciebie zrobimy to na odcinku jak coś.
Dobrze.
Bo lepsze odcinki są u Flothara.
Ja tutaj... Daj mi ten. Daj do skrzyni tego kobla. Nie.
Robbson!
To.
Czemu tu jest obsydian?
Gdzie?
W naszym generatorze kobla. Zobacz. Kto stworzył... No ktoś nam popsuł generator kobla. Zobacz. Obsydian się zrobił.
What the fuck?
No nie wiem. Ty nic nie robiłeś tutaj?
Nie.
No ja pierdzielę.
To źle zrobiłeś, debil.
Jak źle zrobiłem, jak działał, bo kopałem troszkę.
No nie wierzę, albo ten koksu, kurde. Nie, no przecież nie może nic tu robić.
No właśnie.
Co ty zrobiłeś?
No właśnie nic.
Jaka pała.
Nie mam pojęcia. Co ja zrobiłem? Fuck, no i generator nam popsuli. W ogóle co ty za syf tutaj narobiłeś na to? A nie, to w sumie ja zrobiłem. Dobra. Nieważne. <laughs> Nie, bo chciałem już...
Daj mi tego kobla.
Kobla chcesz?
No. Rzuć.
Dobra, już idę.
No.
Masz. Zbieraj go całego.
No pojedynczo.
Dobra, masz już. Całą dawkę mego kobla. Więcej nie mam niestety.
Tylko tyle nam dał.
No.
O kurde, myślę, że diaksem rzuci z takim diaksem, a ten kobla nam dał.
No, a sam nosi diamentowe rzeczy, nie? Taki.
Jaki żal, Boże.
Ludzie nam tutaj.
Co to za ludzie i potem pozdrawiać takich.
Nie ma pozdrowień.
<laughs>
<laughs> Nie ma, cofamy pozdrowienia. Pozdrawiamy tylko te osoby, które nam coś dadzą. Coś normalnego.
No właśnie, diaksy, kurde.
Diaksy. Także jeżeli tutaj jesteś, zapraszamy do nas. Przyjmujemy chętnie diamenty, dokładnie.
Żeby dać nam itemy.
Wszystko przyjmujemy. Dobra, może stworzę magazyn. Taki mały. Na przykład tu, tu.
Dobra, ja też ładnie.
Ale piękne to jest.
Sobie z farmą.
O! Ładne, nie? Ładny magazyn. Co ty tam... A, ten co robi? Niech będzie.
Tą wodę trzeba przesunąć gdzie indziej.
Chcesz jedzenie?
Nie, ja potrzebuję dirta.
Dobra.
A nareszcie nie będę miał głoda, jest. Nareszcie jakaś farma, wow.
Masz.
Mam.
Moje są lepsze.
Ej, wyrosną nam drzewa znowu.
<laughs> Bo te drzewa chcą rosnąć, a ty nie chcesz, żeby one rosły.
Ej, twoje te arbuzy jakieś upośledzone, bo nie mogę im jeść.
Jak nie możesz ich jeść?
Już, no już tak jakoś dziwnie, nie wiem. Nie rozumiem.
Nie rozumiem. Czekaj, tu jest Andrzej, władca wyspy.
Zaoraj ta wyspa.
Robbson, murzyn tej wyspy. Będziesz tutaj robił. Buduj to! Dokładnie, buduj to. Dalej, raz, raz. Szybko, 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 szybko.
Skończ i ten, oraj.
Co?
Oraj ziemię.
A dobra.
A masz coś, żeby posadzić? Ja tak samo. Niestety.
Ja tutaj wodę zrobię.
Ty!
O, ja wiem, mam pomysła. Ja tutaj zrobię ten, podziemne źródełko. Znaczy, podziemne jezioro. Pa.
Lol.
Pa. Pa. W tej dziurce jest jezioro.
Co to jest? Robbson, coś nam wyrosło tutaj.
Co?
No nie wiem.
Radioaktywne chwasty?
Nie. Coś innego. Ale to jest dziwne.
Co to? Krzyż?
No krzyż.
Czy to zrobiłeś?
Nie, no ja nie miałem wełny. Skąd miałem wełnę?
What the fuck? Ja, no ty...
<laughs> Wełnę trzymałem w ręce. Jeszcze. No, nie miałem wełny, nie, nie, nie. Będzie nasz krzyż, to będziemy się modlili do Andrzeja.
Ej, wiem, trzeba na tutaj dirt postawić na to i żeby drzewo na tym wyrosło.
Po co?
Żeby tego widać nie było, tego obsydianu.
A nie, no ten obsydian można wykopać... Nie wiem czym.
Chyba nie.
Nie, no można czymś wykopać. Drewnianym kilofem?
Czekaj, nie spadnie mi to tu, nie.
Ty można wykopać drewnianym kilofem?
Ło!
Tutaj... Aha. No brzydko to wygląda. Słabo, naprawdę. A czemu tu wody nie ma? Robbson! Halo.
Gdzie?
No tu. Ja myślałem, że tu będzie woda też. A widzę, że wody nie ma. Dobra.
Gdzie? Woda.
No nie wiem, na dole. Mamy...
What?
Nie, no nie mamy lawy, no nie mamy nic.
No weź, no.
Dlaczego?
Ostatnie sztuki kobla.
Tak? No właśnie.
Bieda ciśnie. Ej, weź napisz na te czacie, kto nam da ten. Lawę.
Kto da nam lawę?
<laughs>
<laughs> I mogłem napisać itemy. Dobra, może... <laughs> Pozderki <laughs> Pozdrowienia za lawę. Ja pierdzielę. Ja! Jest! Ktoś chce się... TP accept. Dobra.
O kurde, tam będziemy mieli 5 tych. <laughs>
Jest! Dobra. Ty! Ja jestem u kogoś na wyspie.
Tak?
Lol, jaką farmę ma? Mogę mu coś zabrać? Nie, nie mogę.
<laughs> Ten już poszedł, zobaczył i chce zabrać, nie?
<laughs> No. Ej, mają... Co oni tu mają? Mają wszystko. Ty, ale mają mob grindera, mają portal do netheru.
On pyta mnie, czy chce złota.
Ty. Dobra. Ty, nie mogę...
Nie złoto?
Nie mogę zabrać tej lawy. Halo. Halo, lawa. Nie mogę zabrać.
Czekaj, muszę ustawić ten, wyspa... Spawn.
On ma taki sam skin jak ja, bo mam to zmienione.
Wyspa.
Tak to by miał zwykłego Steve'a.
Wyspa. Ustaw dom.
Wyspa dom. Dobra, jest.
Jezu, oni mi spamują, kiedy ten pack opening z FIFA. <laughs> Nie wierzę.
Wczoraj oglądałem. Jak kupowałeś paczkę za 100 tysięcy.
Czekaj, cicho.
I tam nic nie było. Widzieliście? Yeah! Nie, dobra, dobra, kończymy ten odcinek, bo on zmierza w dziwne rejony, strony, nieważne. <laughs> Następny odcinek, tak jak powiedziałem, pojawi się u Robbsona i możecie tam już sobie zasubskrybować jego kanał.
No.
Chociaż nie, nie musicie.
No nie musicie, ale możecie.
Nie, nie musicie. No możecie. I Robbson ma nowy fanpage, halo. Tam, no możecie też polubić go.
Halo, tak?
I Robbson otwiera paczki we Fifie. Wczoraj oglądałem i otworzył 100 tysięcy i nic mu chyba tam ciekawego nie było. Przynajmniej wczoraj to wrzuciłeś.
Fuck my life. Co?
Wczoraj to wrzuciłeś, nie wiem, kiedy to nam miałeś nagrane.
18 stycznia.
No, <laughs> właśnie, tak myślałem. Nagrywanie na zapas.
Ej ja. Dzisiaj 30 już jest?
Dobra, tak. No, chodź się ładnie pożegnamy przy krzyżu.
O lol.
Ty z jednej strony, ja z drugiej.
A on nie lepiej przy Andrzeju.
Dobra, ale przy Andrzeju już było pożegnanie i powitanie.
Ale, aha. Dobra, to przy krzyżu.
Tak, wiesz jak się pożegnamy.
To jest ten, tutaj pielgrzymki się odbywają na naszej wyspie. To jest zombinowa wyspa, gdzie pielgrzymki są.
Idź z drugiej strony tam.
<laughs>
Weź tą łopatę. No.
Daj mi ją.
Także jakieś słowo pożegnania, Robbson?
Oddaj. Chciałbym powiedzieć, że nasza wyspa robi się zombinową wyspą. To nie jest już takie gówno, zobaczcie tylko. To nie jest już takie gówno, jakie było. To jest... To, co tu się dzieje, to jest przyszłość. No, to wszystko.
Dobrze, także... <laughs> Dobra, także trzymajcie się i papa, hej.
Witamy u mnie, cześć.
Chyba nie.
O!
Nie ogarniam tego, co się stało.
Ja pierdolę, mamy tyle lawy. <laughs>
A, tyle jesteśmy bogaci.
Oj, to Bożek, Andrzej, muszę cię rozwalić na chwilę.
O. Nie, no nie rozwalaj go, tam niech będzie.
To jest jego serce, o!
No, to jest serce.
Ten obsydian to jest jego serce, to jest jego lawa. <laughs>
Ej, no serio.
Ja pierdolę.
Kaper, MSG.
Jaki face palm.
MSG.
<laughs> Oh my goodness, oh my damn.
Co to się dzieje?